Cześć dzieci! Dzisiaj przyjrzymy się bliżej jeżom. Jeż. Podzielmy ten wyraz na sylaby. Jeż. Klaszczcie razem ze mną. Jeż. A ile ten wyraz ma sylab? Sprawdźmy. Jeż. Policzcie razem ze mną. Jeż. Ten wyraz ma jedną sylabę. Widzieliście kiedyś trójkąt? Oto trójkąt. Gdy przejedziesz palcem po jego boku, napotkasz kąt ostry. Jeż ma ostry i długi ryjek, a jego łapki są krótkie. Jeż ma około sześć tysięcy kolców. To jest bardzo dużo! Na początku jeże mają białe i miękkie kolce. Później stają się twarde. Są twarde i ostre, jak kaktusy. Auć! Kolce mają około dwóch do trzech centymetrów. Dzięki temu, że na dole są elastyczne, to jeże mogą je nastroszyć. Gdy zbliża się niebezpieczeństwo, jeże chowają się w kulkę. Właśnie taką. Możecie spróbować zrobić taką z kartki papieru. A teraz spróbujcie się zwinąć w kulkę, tak jak ja. Jeże są bardzo głośne. Fukają i prychają. Dzieci, spróbujcie prychnąć. Pff. Spróbujcie prychnąć jeszcze raz. Pff. Poza tym jeże mogłyby być bokserami. Podczas bójek używają nawet swoich łapek po to, żeby odepchnąć przeciwnika. Mimo że kolce służą jeżom do obrony, to i tak utrudniają ochronę przed pchłami i kleszczami. Jeże dorastają około trzydziestu centymetrów długości. Ważą kilogram i żyją około dziesięć lat. Dzieci, policzcie razem ze mną. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć lat. Tyle lat żyją jeże. Świetnie Wam poszło. Często w książkach można zobaczyć jeża z jabłkiem. Kiedyś myślałam, że one je lubią.
To mit. Rysunek jeża z jabłkiem został umieszczony przez Pliniusza Starszego w encyklopedii pod tytułem Historia naturalna. Od tego momentu wiele osób wciąż powtarzało, że jeże lubią jabłka. Może są jakieś nieliczne jeże, które lubią jabłka, ale większość z nich wcale tego nie lubi. One wolą ślimaki czy owady. Jeże są śpiochami i potrafią bardzo długo spać, a te, które żyją w naszej strefie klimatycznej, zapadają w sen zimowy. Dlaczego jeże są pożyteczne? Wiedzą o tym przede wszystkim ogrodnicy, ponieważ jeże są pogromcami między innymi ślimaków. I mimo tego, że jeże są spokrewnione z ryjówką i kretem, to wcale nie niszczą ogrodu. A jeżeli ty chciałbyś, żeby w twoim ogrodzie zamieszkał jeż, to przygotuj mu stację z pożywieniem i wodą. Koniecznie świeżą, źródlaną i niegazowaną. To tylko nieliczne ciekawostki dotyczące jeży. Mam nadzieję, że ten filmik zmotywuje Ciebie, Ciebie i Ciebie do dalszych poszukiwań informacji na temat jeży. A teraz pora na zabawy! Do pierwszej zabawy będziemy potrzebować dwa kawałki kartonu sklejone ze sobą. W jednym z nich zróbmy otwór w kształcie jeża. Następnie wykorzystajmy plastelinę do wypełnienia otworu. Zamiast plasteliny możecie wykorzystać domową glinę. Wystarczy zmieszać ze sobą trzy szklanki mąki z jedną szklanką soli i dodać do tego odpowiednią ilość wody, którą możecie zabarwić farbą lub barwnikiem. Po wypełnieniu otworu możecie wykorzystać pestki z dyni, które będą kolcami jeża. Do kolejnej zabawy wykorzystamy klamerki. Jest to świetny sposób na rozwijanie naszego mózgu.
Jeże nie jedzą jabłek, ale z jabłek można zrobić jeże. Wystarczy te owoce przekroić na pół i wbić w nie wykałaczki. Można je położyć na przykład na liściach herbaty. Z pozostałej domowej gliny możecie ulepić jeża, a za kolce posłużą nam tym razem druciki kreatywne. Jeża można również narysować mazakiem na kartce. Życzę Wam miłej zabawy! Jeżeli podobał Ci się mój filmik, to zasubskrybuj mój kanał, żeby nie ominęła Cię żadna ciekawostka. Przesyłam przytulasy i do zobaczenia!